Hej, to ja Vilidi LPS i dzisiaj będziemy nagrywać 20 faktów o mnie. No dobra, no to zaczynamy. 1. Jestem szatynką o niebieskich oczach. Można powiedzieć, że mam bardziej szare oczy, ale od dziecka miałam niebieskie, więc w niebieskich oczach. 2. Nie mam chłopaka. Chciałabym mieć, ale po co mi chłopak, nie? 3. Mam psa, nawet widzieliście w tym poprzednim filmiku. 4. No, jak ja mam to powiedzieć, no. Mam uczulenie na płyny do naczyń typu Ludwik lub jakieś dziwne, ma też taką dziwną nazwę. Nie pamiętam. Ale co was tam mogła powiedzieć? Dobra. 5. Bardzo, to bardzo dużo przeklinam. Na serio. Dobra, 6. Mam bardzo mieszane uczucia. Jak jestem smutna, to aż za bardzo i jak przyjdę do domu, nawet mogę zacząć płakać. A jak jestem wesoła, to mogę się śmiać z byle czego, nie? Ale lubię to. 6. Nie jestem na nic chora, nie mam żadnych chorób psychicznych lub nie mam żadnej wady, na przykład, nie wiem, nogi, czy ręki, czy czegoś tam, wady serca, czy czegoś. Nie mam po prostu, nie? Dobra, to 7. Mój ulubiony... Czekaj, czekaj. <laughs> 8. Mój ulubiony zespół to Depeche Mode. No. No, niżej. Ach, ta kamera. Dobra. 9. Mam bardzo bujną wyobraźnię.
<laughs> Dobra. 10. Nie boję się niczego, dosłownie. Nie boję się nawet, nie wiem, śmierci, bo przecież śmierć w końcu nadejdzie i to mnie nie ominie, tak jak każdego. Więc lepiej się cieszyć z tego, co się ma, bo można w każdej chwili umrzeć. Jej. Ku. Jak tak popatrzeć, to chyba wiem, z czego ludzie się tak boją. A tam. Trzeba się cieszyć. 11. Lubię Harry'ego Pottera. Na serio. Bardzo lubię. Chcecie zobaczyć, to nawet mogę pokazać, co teraz czytam, nie? Harry Potter. <laughs> Jakaś książeczka. Nie wiem, zaznaczam takim czymś. Nie? A tam. Gdzie jestem w ogóle? Nie widzicie. 6, no dobra, to piszę 26. <laughs> Literki są zamazane. Nie ma ostrości. A tu jest. To jest scenariusz do jednego z filmów. Taki mały. Po prostu. Wow. Książkę Harry'ego, którą czytam. Dobra. 12. Kocham rysować. No. Po prostu uwielbiam. 13. Piszę pamiętnik. Lubię tam zapisywać swoje wydarzenia w szkole lub swoje smutasy, lub jak się czuję, co się wydarzyło w dniu, lub takie różne rzeczy. 14. Wszystko w moim życiu musi być idealne.
No, wszystko dosłownie. Nawet jak, nie wiem, idę do szkoły, to nie mogę się spóźnić, bo muszę być idealnie na tą godzinę, bo jak się spóźnię, to już jest źle i tak. Tak po prostu musi być. I tego nie zmienię. Taka po prostu jestem, nie? 15. Nie jestem za bardzo leniwa, ale jestem leniwa. Przyjdę do szkoły i od razu idę do łóżka. Ale nie, że spać albo coś takiego, tylko się położę i coś robię, nie? Na telefonie, czy czytam, czy coś tam. Bla, bla, bla. 16. No nie za bardzo wierzę w Boga, bardziej wierzę w demony, diabła, czy coś takiego. I teraz nie mówić mi, czy jestem jakimś czymś, że nie wierzę w Boga, o Jezu. I takie tam. Bo to nie wchodzi w grę. Wy sobie miejcie wiarę do kogo tam chcecie. Ja po prostu nie wierzę, więc jest spoko i jest spoko. Bo wiara jest po to, żeby w coś wierzyć. A ja nie wierzę w Boga, więc mogę wierzyć w coś innego. Nie? Nie jestem żadną szatanistą czy coś tam, jak to się nazywało. 17. 17. Jestem nieśmiała. Na serio. <laughs> Ale coraz bardziej to zwalczam. Nawet widzicie, nagrywam nawet na YouTubie i nie wstydzę się tego, co robię, więc jest okej, nie? Nawet jest spoko. 18. Jestem uzależniona od muzyki. Od muzyki. Wstaję rano, muzyka. Idę do szkoły, muzyka. W szkole też muzyka. Na serio. Jak ktoś, mam przykład taka dziewczyna, to ona ma taki głośniczek, taki przenośny, wiecie, chyba znacie takie te głośniczki. No i ona se puszcza muzykę i na cały korytarz słychać. Takie. Wieczorem też muzyka. Hihi.
I już podchodzimy do końca, bo już jest 19. No. Dobra, no to 19, no to jest... Chodzę do podstawówki, do 4-6, jestem w czwartej klasie właśnie. I jest spoko. <laughs> Dobra, i ostatni fakt. 20. Mam 10 lat. W tym roku ten 11, ale i tak jeszcze 10. W październiku dopiero mam 11. Drugiego? Tak, 2 października. Uuu. Ej, za 9 miesięcy, nie? Dobra, za jakieś 8. Ech, dobra, no to ja już będę kończyć. Pa!